To już jest ostatni dzień, właśnie jedziemy do Malezji, e, a tutaj nasz piesek, Bazyliszek, piękny piesek, który został ukąpany. Niestety nie nagraliśmy tego, wyciągnąłem mu kleszcze, wykąpaliśmy go, był z nami przez dwa tygodnie. Jedziemy go odwieźć do jego domu prawdziwego, bo kurczę, szkoda, żeby został na tej plaży. Jak wróci, to wróci, jego decyzja, tak? Ale jaki fajny, nie? Fajny Bazyliszku, fajny. Powiedz hello. Dobra, musimy się pożegnać z Bazylem. Bez Bazyl, chodź.
Pa, Bazyl.
Pa, Bazyliszku. Pa. Idź się z nim pożegnaj, no. Szybciutko. No idź, pożegnaj się z nim. Pa, Bazyl. Patrz, jak poszedł do domu. Okej, thank you. No, no. Pa, Bazyl.
Żeby za nami nie biegł.
Nie. On wie, gdzie on ma jechać. Patrz.
O.
Pobiegł do domu. Patrz, jak wie, gdzie biegać. No. Patrz. Pa, Bazyl. Przyjechaliśmy właśnie do Surat Thani i jutro wylatujemy do Malezji, ale popatrzcie, jaki nam się hotel trafił za pięćdziesiąt złotych. Myślałem, że to jedna taka z kolejnych klitek do przenocowania, a tutaj naprawdę jest fajnie. Chodźcie, wam pokażę. Za pięć dych to naprawdę luksus. Jak żeśmy spali w chatce takiej <laughs> za czterdzieści złotych, to, to, to jest naprawdę luksus. Patrzcie, tak to wygląda. Ładne kafeleczki, to no, powrót do rzeczywistości. Tutaj Magda siedzi. Telewizor. Ładna ta lodóweczka. Piękne biureczko.
Pokaż te łóżko.
No i łóżko. Patrzcie, jakie łóżko zajebiste. A tutaj dwa łabędzie, ręczniki zwinięte w łabędzie. No i patrzcie na to, jakie przywitanie. Dear Piotr Ogiński i świeży kwiatek. Nie mogę, naprawdę jestem w takim szoku, jak wszedłem do tego hotelu. Za pięćdziesiąt złotych za noc i to w centrum miasta, w takiej fajnej lokalizacji. Nie wierzę. I za chwilę lecimy do Malezji. Jesteśmy w, w Surat Thani, w takim tajskim miasteczku. I powiem wam, że tutaj naprawdę jest zero tu-, turystów. Ludzie się na nas patrzą, szczególnie na mnie, tak, bo ja jestem blondynem. Tak, wszyscy. Taksówki się zatrzymują. Yy, no i mam nadzieję, że dobrze zrozumiałem, że o dziewiątej jest ten autobus, bo już mi mówili, że jest o siódmej trzydzieści, a autobus dalej nie przyjechał. Ale to się w Azji zdarza, tutaj autobusy nie przyjeżdżają.
I kupiliśmy sobie orzechy nerkowca, bo tak oczywiście zdrowo, nie? Naturalne orzechy. I już jesteśmy za bramkami. I patrzcie, co w środku znalazłem. Znalazłem sól. Ale patrz, patrzcie, jak to wygląda. Czekaj. Chyba muszę to odlepić. Hmm. Sól w takim woreczku. <laughs> Na lotnisku w Tajlandii. Bardzo przypałowo. Naprawdę, kurde. <laughs> Patrzcie. Mam nadzieję, że to sól. Dobra. Sól, sól. <laughs>